Ja przyjechałem zabrać mojego konia do domu, bo on tutaj był na pensjonacie i muszę go zabrać do domu w tym czasie. Mieliśmy takie umówy, że tutaj będzie do końca maja, ale dostałem e-mail, że jest potrzebno tego konia zabrać, bo nie jest tutaj miejsce, ale dla mnie jest to także lepsze, bo po tym wszystkim, co się tutaj stało i zrobiło w stadninie, myślę, że jest to najlepsze zabrać konia co najszybciej do domu.
A od jak dawna pana koń tutaj przebywa i dlaczego?
Koń jest tutaj od septembra, od przeszłego roku. I on tutaj był na pensjonacie, bo jest tutaj bardzo, myślałem, że jest to tutaj bardzo dobra piecza o konia, bardzo dobre fachowcy tutaj i tak. No ale w tym czasie jakie zmiany się stały, myślałem, że będzie lepiej, jak koń będzie w domu, bo będzie to można lepiej bezpieczne i tak.
Pan śledzi to, co dzieje się w Polsce. Jak pan to ocenia? Czego się pan obawia, że co się może stać z tym koniem?
Tak, jestem jak to zainteresowany do tego wszystkiego troszeczkę, bo wydałem także oficjalne stanowiska k temu, co się tutaj dzieje, także jak się dzieje to, co myślę, że nie jest dobre, to wydawam stanowiska za tą naszą organizację. Wszystko jest to w takiej umówie wszystkich tych członków naszej organizacji, która reprezentuje całą Europę i wychodu, ziemie arabskie także. A mamy takie bardzo, bardzo wielkie obawy, co się tutaj robi w stadninie. Jest to po prostu, mamy nadzieję, że nie będzie to takie trudne, ale wszystkie kroki, które tutaj były zdane, są gorsze i gorsze.
Ne to co máme dělat? Nic. Chceš ho přidržet potom, až ho tam navedeš? Myslím jako tady, že bych ho...
Tak, pojď sem. Pojď. Výborně.
Výborný.
Milane, pojď.
Ne, to plašili s těma světlama ještě.
No.
Tak já to zkusím nějak, řekni si, na dýlku.
To.
Takhle na dýlku.
Mhm.
A.
Není to moc krátký.
Ne, to bude dobrý. Aby se na ně poznáte. No tak, no tak.
Tím se to vycení.
11 godzin jest to 800 kilometrów. Simeon Sohar. On jest wyhodowany w Australii. 3 lata ma.
3 lata. Cieszysz się, że do domu jedziesz?
No tak, na pewno to.
Mám s ním jet chvilku, Jardo?
Ne, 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 to můžeme jít rovnou asi, on je v pohodě.
To kiedy teraz pan się pojawi w Janowie?
No zobaczymy, normalnie ja tutaj każdym rokiem na aukcji, ale myślałem, że w tym roku, bo jeszcze nie wiem, jak to będzie z tą aukcją, nie wiem, czy przyjedzie, także zobaczymy. Tak, hodný, tak.
Že to nebude muset svítit do očí, víš?
A. Powodzenia.
Dziękujemy. Dobranoc, cześć.
Dobranoc.